Rola oddziałowej w serialu Sortownia. Jak się pani odnalazła w tej roli?
Trudne miejsce, specyficzne, prawdziwy szpital, oczywiście już nieużytkowany, ale ta energia, e, ilość lat e, funkcjonowania tego miejsca jako szpital, myślę, że była w tych ścianach, wniknęła w podłogi, okna i gdzieś się nam e, udzieliła. Rzeczywiście S O R, na którym pracowałam jako siostra oddziałowa, ta filmowa, no to jest miejsce trudne w szpitalu, pełne szybko zmieniającej się okoliczności, pacjenci najczęściej w stanie ciężkim, przewożeni z różnych powodów, w różnych okolicznościach. Po tych zdjęciach pomyślałam sobie, że zrobię wszystko, żeby tam nie trafić nigdy jako pacjentka.
A nigdy wcześniej pani tam nie była?
Nie zdarzyło mi się i mam nadzieję, że, że tak już będzie. <laughs> Że, że, tam, że się tam jednak nie znajdę, bo poziom stresu i poziom emocji, który towarzyszy i lekarzom, i, i pielęgniarkom, no oczywiście pacjentom też, ponieważ no, toczy się walka o ich życie, jest tak duży i no wiadomo, że nie wszystko zawsze się kończy szczęśliwie i bywa, bywa różnie, więc wolałabym tam, tam nie trafić. Ale oczywiście jako zadanie aktorskie, jako wyzwanie bardzo ciekawe.
Więc jak wyglądały przygotowania do tego i jakieś konsultacje, może jakiś research, dokumentacja, żeby wiarygodnie wcielić się w tę rolę?
Pomoc w postaci prawdziwych ratowników medycznych, którzy nas naprawdę bardzo szczegółowo instruowali, pokazywali, do czego służą poszczególne elementy wyposażenia S O R-u, od strzykawek, ampułek, leków, przez urządzenia na przykład do wspomagania pracy serca, które nauczyłam się obsługiwać. Jest to tak zwany Lukas. Potem żeśmy się śmiali, że Lukas został moim przybocznym. Wiem, wiem, nie wiem oczywiście, jakby się to stało, gdyby trzeba było go rzeczywiście uruchomić, <clears throat> ale tam na planie wie, wie, nauczyłam się, jak, pra, jak pracuje, jak pomaga lekarzom, bo jest to mechaniczny tłok, który uciska klatkę piersiową, kiedy na przykład, nie wiem, trzeba długo prowadzić reanimację i wiadomo, że lekarze też słabną i wtedy jakby maszyna przejmuje, przejmuje te działania, więc tak, Lukas już nie jest mi obcy. Mamy go, odłapał się. Myślę, że to jest serial o dokonywaniu wyborów. Czy mamy prawo dokonywać tych wyborów? Mogę mówić troszkę enigmatycznie, ponieważ chciałabym, aby widzowie e, nie wiedzieli zbyt wiele, siadając przed ekranem i żeby to było dla nich ciekawe. No w każdym razie jeden z lekarzy Leczący w, w tym szpitalu troszkę bawi się w Pana Boga. Wydaje mu się, że ma takie prawo, daje je sobie sam i pytanie, czy, czy to jest etyczne, czy nieetyczne, w zależności od tego, oczywiście według niego, kim jest ta osoba, której <clears throat> on udziela pomocy, bądź nie, bądź, bądź decyduje, że jej nie udzieli, mówiąc tak.
I jeszcze jest to opowiedziane w konwencji thrillera, prawda? Czyli są tam jakieś emocje.
No tam były wyłącznie emocje, bo tak jak mówię, no bohaterami byli ludzie, którzy znaleźli się w skrajnej sytuacji, tak? Jeżeli chodzi o ich zdrowie, życie, działać trzeba było szybko. E, oczywiście ja mówię tylko o tym wątku szpitalnym, ponieważ serial obejmuje również inne dziedziny i momenty życia głównego bohatera, niezwiązane stricte ze szpitalem. Ja byłam tylko, tylko w szpitalu, więc z bohaterem z, widziałam się, widziałam się tylko tam, ale myślę, że ta, te klocki się y, poskładają w bardzo ciekawą całość y, i zachęcam widzów, żeby zasiedli przed ekranem i obejrzeli te osiem odcinków.